Pierwsza randka Goldena. Golden. Ranga upośledzony. Wiek czternaście dni. Uczył się Hogwart. Ta oto kreatura była bardzo smutna z powodu braku drugiej połówki, bo niestety nie znalazł nikogo równie spierdolonego jak on. Pewnego dnia, będąc na YouTube, znalazł ciekawy poradnik.
Kurwa! Znowu reklama gorących mamusiek w okolicy. Ja muszę chyba to kurwa na incognito robić. Dobra, co tutaj mamy? O kurwa. Poradnik komend Minecraft. Spoko. Dobra, czyli komenda to slash give małpa s Karyna level minus jeden, bo w końcu ma być na mój level. Tylko gdzie by kurwa znaleźć coś, dzięki czemu bym to wpisał? Hmm. Wiem! Pójdę do wysłanników papieża, a oni mnie teleportują w miejsce, gdzie będę mógł to wpisać. Eee! Głupi chuju! Teleportuj mnie do miejsca z klawiaturą! O, takie dobro! Kurwa, ale tu nie ma liter. Wysłannik! Wysłannik! Wysłannik, ty chuju! Zostawił mnie! Dobra, chuj. Zaraz. Tutaj jest jak w tych telefonach za czasów dinozaurów. Piszesz parę razy jeden i wychodzi C.
I tak Golden pierdolił się przez godzinę, żeby napisać zwykłą komendę.
Dobra, kurwa, enter. O kurwa. Wygląda na mądrą. Aaaa!
I tak oto wyglądała pierwsza i ostatnia randka Goldena.